Czołem, centryści. Dziś zanurzymy się w sedno rządowej reformy edukacji. Czy to Kompas Jutra, czy miny podkładane pod fundamenty oświaty? Konsekwencje odczuwasz już teraz, widząc bunt nauczycieli i rodziców, czując lęk o twoje dziecko i jego przyszłość. Nauczyciele protestują przeciwko godzinom basiowym, nowym przepisom o rozliczaniu godzin ponadwymiarowych, które prowadzą do odwoływania wycieczek i utraty wynagrodzenia, blokując praktyczne metody nauczania. Rodzice z Koalicji na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły, KROPS, zrzeszającej 87 organizacji, pikietują, sprzeciwiając się seksualizacji dzieci przez edukację zdrowotną, likwidacji zadań domowych i obniżaniu poziomu nauczania. Od 17 września 2025 roku zaostrzenie finansowania edukacji domowej uderza w rodziców i dzieci ze specjalnymi potrzebami, choć MEN argumentuje, że to walka z patologią. Widzisz, jak te decyzje uderzają w konkretnych ludzi? To lęk o jakość nauczania i moralny kompas dzieci. Ministerstwo Edukacji z minister Barbarą Nowacką przedstawia reformę Kompas Jutra jako efekt szerokich konsultacji. To ich najsilniejszy argument, ale oparty na dwóch kłamliwych założeniach. Założenie pierwsze. Reforma powstała w oparciu o szeroki konsensus społeczny. Kłamstwo. Ogólnopolski bunt nauczycieli i rodziców, masowe protesty KROPS, zawieszenie protestów ZNP świadczą o braku konsensusu. Założenie drugie. Reforma służy dobru uczniów i stworzeniu szkoły przyjaznej. Kłamstwo. Przepisy frustrują nauczycieli, zagrażają finansom samorządów, ZNP obawia się fali odejść, a rodzice obawiają się seksualizacji i cięć w edukacji domowej. To obca dominacja antykultury niszcząca to, co polskie i rodzinne. Wniosek jest brutalny. Skoro fundamentalne przesłanki okazały się fałszywe, to cały wniosek jest skażony kłamstwem. To ostre starcie ideologiczne. Z jednej strony ministerstwo forsuje zmiany wpisujące się w lewacką ideologię. Od 1 września 2025 HiT zastąpiono edukacją obywatelską. Edukacja zdrowotna krytykowana jest jako seksualizacja. To wojna o duszę polskiego narodu. Z drugiej strony stoją rodzice i nauczyciele broniący fundamentów wychowania opartego na rodzinie i wartościach chrześcijańskich. Nie możemy pozwolić, aby polska szkoła stała się poligonem ideologicznym. Już o tym mówiłem. Twoja wierność prawdzie, braterstwu i ojczyźnie jest najważniejsza. Broń swoich dzieci, wartości, polskiej tradycji. Brońmy polskiej szkoły.